Łukasz Maciejewski, witam Państwa i zapraszam na program W cztery oczy. Mamy pierwszego kandydata na wójta podkonińskiej gminy Krzymów. To Sebastian Ławniczak, radny powiatu konińskiego, reprezentujący Polskie Stronnictwo Ludowe, gość programu W cztery oczy. Dzień dobry, panie radny.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie radny, zanim o wyborach, proszę nam nieco o sobie opowiedzieć. Nie wszyscy nasi widzowie pana kojarzą.
Wprawdzie moja przygoda z samorządem, z polityką rozpoczęła się dość młodo, w wieku szesnastu siedemnastu lat. Rozpocząłem taką swoją dość intensywną działalność społeczną. Przede wszystkim moi mieszkańcy gminy Krzymów poznali mnie z tego, że byłem inicjatorem wprowadzenia linii numer siedemdziesiąt jeden autobusem Z K na terenie gminy Krzymów po to, aby poprawić tą komunikację zbiorową mieszkańców, jeżeli chodzi o dojazd do miasta Konina. Wcześniej był to duży problem, był autobus P K S, gdzie było tych kursów bardzo mało, było wykluczenie komunikacyjne, w wyniku czego no, mieszkańcy musieli kombinować na własną rękę, w kilka osób w samochód, żeby, żeby dotrzeć do miasta. I, i to właśnie przyczyniło się do tego, że zostałem zauważony przez mieszkańców, między innymi też przez takie bezpośrednie rozmowy z mieszkańcami, ponieważ
I to było kluczem dostania się do Rady Gminy Krzymów?
zgadza się, ponieważ to wyglądało w ten sposób, że przyjeżdżałem ze szkoły, wtedy miałem szesnaście siedemnaście lat, wracałem ze szkoły, plecak rzucałem, szybko coś zjadłem, kartka, długopis i zbierałem podpisy od mieszkańców. Tych podpisów zbierałem dość sporo, bo to było około półtora tysiąca podpisów, więc tych rozmów było bardzo wiele przeprowadzonych z mieszkańcami, więc też miałem okazję, że tak powiem, się zaprezentować i inne rozmowy przeprowadzać już w tym czasie.
To ile miał pan lat, kiedy został pan radnym?
dziewiętnaście, w dwa tysiące czternastym roku.
Proszę się nie obrazić, ale pan wygląda na niewiele starszego niż dziewiętnastolatek, więc ile ma pan lat?
Obecnie mam dwadzieścia dziewięć rocznikowo, bo w lipcu ukończę dwadzieścia dziewięć lat.
I przez te wszystkie lata pracuje pan w samorządzie.
Tak, od dwa tysiące czternastego roku nieprzerwalnie, najpierw radnym gminy Krzymów, a później radnym powiatu konińskiego. Wcześniej jeszcze przed tymi działaniami byłem radnym Młodzieżowej Rady Miasta Konina.
A teraz y, progi Rady Powiatu Konińskiego okazują się dla pana za małe. Chce pan opuścić radę i zostać wójtem.
Znaczy progi nie są, nie są, nie uważam tego, że progi są e, za małe. Doceniam e, każdą wiedzę z poszczególnych samorządów, mam na myśli z samorządu gminy Krzymów i z samorządu powiatu. Bardzo sobie cenię pozyskaną wiedzę. Wychodzę z założenia, że człowiek całe życie się uczy. Natomiast e, gdzieś też wcześniej były takie, takie oczekiwania też społeczne właśnie w mojej gminie, żebym już w poprzedniej kadencji nie do Rady Powiatu startował, tylko żebym spróbował tutaj na urząd wójta. Jednakże wtedy wykluczał mnie mój wiek, miałem dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery lata miałem, także Po prostu prawo nie pozwalało mi na, na start, bo trzeba było mieć ukończone dwadzieścia pięć lat. Dlatego powiem szczerze, że była, tak.
A chęć już wtedy była.
Ja od, od zawsze jestem bardzo zżyty z mieszkańcami. Przez cały ten okres mojego przede wszystkim bycia w samorządzie nigdy żadnego mieszkańca od siebie nie odepchnąłem. Czy, czy zwrócił się on, w, że tak powiem, w sprawie, która dotyczyła bezpośrednio mojego samorządu, czy nie, to jeżeli nie, zawsze starałem się pokierować do odpowiedniego organu. Nigdy nikogo nie odepchnąłem, zawsze służyłem pomocą na tyle, na ile mogłem.
Obecny wójt gminy Krzymów tak się nie zachowuje wobec mieszkańców, że chce pan go zastąpić?
Tu już zostawiam to pod ocenę mieszkańców gminy Krzymów. Nie chciałbym w tym temacie się wypowiadać.
To tyle, jeśli chodzi o pana doświadczenie samorządowe, ale ma pan też doświadczenie zawodowe całkiem niezłe. Jest pan teraz kierownikiem oddziału Wielkopolskiego Samorządowego Centrum Rozwoju Wsi. Jak w wieku dwudziestu kilku lat zostaje się kierownikiem tak poważnej organizacji?
Powiem panu szczerze, że pracy się nie boję żadnej. Moja, że tak powiem, kariera zawodowa, to trzeba uściślić, rozpoczęła się najpierw od firmy Kupiec, gdzie przeszedłem przez proces produkcyjny, później przez magazyn. Następnie byłem referentem do spraw handlu w Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Kole i w wyniku awansu,
U kolegi z partii.
tak, u pana prezesa Czesława Cieślaka. Zgadza się, jest obecnie radnym sejmiku, przewodniczącym Komisji Rolnictwa.
A tam w, tam w spółdzielni został pan też w swego czasu kierownikiem działu handlu, prawda?
Dokładnie. Podczas przejmowania tutaj mleczarni w, w Koninie zostałem w, w ramach awansu wewnętrznego mianowany na kierownika oddziału tutaj, kierownika handlu oddziału tutaj w Koninie.
Czy obecność partii tej samej, której członek jest szefem spółdzielni, pomaga w takich awansach?
Powiem panu szczerze, że nie. Już od...
Ale pewnie nie przeszkadza.
Nie, na pewno nie przeszkadza. Na pewno jakiś ten kontakt był. Jednakże też nie ukrywam, że starałem się wykazać od początku w swojej pracy odpowiedzialnością, odpowiednim podejściem. Podejściem takim, że nigdy nie opuszczam stanowiska pracy, dopóki nie ukończę zadania. Praktycznie czy sobota, czy niedziela zawsze byłem dyspozycyjny, jeżeli coś się działo w firmie. No i uważam, że wójt też ma takie zadanie, praca dwadzieścia cztery na dobę, bo
Czyli jeśli chodzi o pana awanse, zdecydowały względy merytoryczne, nie partyjne.
merytoryczne jak najbardziej, niepartyjne. Tutaj powiem szczerze, że te również stanowiska wiele mi nauczyły, zwłaszcza jako kierownik handlu i teraz tutaj kierownik oddziału w Koninie Wielkopolskiego Samorządowego Centrum Rozwoju Wsi. Przez te wszystkie ścieżki kariery zawodowej też nauczyłem się w odpowiedni sposób, tak przede wszystkim się wydaje, nie, nie słyszałem żadnych też uwag, czy moich przełożonych, czy, czy pracowników na temat sposobu zarządzania, bo to jest bardzo kluczowe i uważam, że też kluczowe sposób zarządzania urzędem gminy.
Pełna zgoda, dobrze jest mieć przygotowanie do zarządzania tak wielką organizacją, jaką jest gmina. Ale proszę odpowiedzieć na pytanie, jak to się stało, że został pan kierownikiem oddziału Samorządowego Centrum Rozwoju Wsi?
Już, już tłumaczę.
W pewnym okresie został ogłoszony konkurs na to stanowisko. Ja nie ukrywam, że chciałem też bardziej spełniać się w takiej właśnie wizji samorządowca. I chciałem właśnie dziś pozyskać jeszcze dodatkowo wiedzę z zakresu funkcjonowania danego samorządu. I nadarzyła się okazja, że właśnie ta jednostka była powoływana w poprzednim roku, na przełomie maja, czerwca. Tutaj akurat najpierw była pani inspektor, stanowisko kierownika było nieobsadzone, okazał się konkurs. Ja oczywiście wszystkie kryteria spełniłem, bo to nie były, to były kryteria ogólnie, które pod każdy oddział były takie same pisane. Tam trzeba było mieć odpowiedni staż kierowniczy, odpowiednie wykształcenie. Wszystkie te merytoryczne kwestie spełniłem, byłem na rozmowie, no i się udało.
A zna się pan na rozwoju wsi?
Na rozwoju wsi.
Tak.
Czy powiem panu, że całe życie człowiek się uczy. Ja wychodzę z założenia, dopiero też te wszystkie, że tak powiem, szczegóły poznaję.
Poznaje pan, będąc kierownikiem oddziału?
Powiem, nie, powiem panu tak, zakres funkcjonowania tego oddziału jest dość szeroki. Jesteśmy nową jednostką, też wszyscy się dopiero uczymy. Pan marszałek oczywiście też wszyscy dobrze wiedzą, nadaje dość wysokie tempo pracy. Wiele się można bardzo nauczyć, za co też jestem bardzo wdzięczny. Także my dopiero też poznajemy tą specyfikę naszej pracy. Ale tak jak mówię, zakres nasz działania to nie jest tylko, tylko tak jakby powiedzieć, rozwój rolnictwa.
E, rozwojem wsi pan się zajmuje, <clears throat> Roz, zajmował się pan też innymi rzeczami. Teraz e, m, współpracował pan z wieloma politykami e, Polskiego Stronnictwa Ludowego i wciąż pan z nimi współpracuje, między innymi ze starostą Bielikiem w powiecie konińskim. I wiemy, że ta mm, współpraca nie zawsze układa się dobrze. Jest pan z jednym z najbardziej żarliwych krytyków starosty konińskiego, a wywodzicie się z tego samego środowiska politycznego. Jak to możliwe?
Znaczy, panie redaktorze, nie odbierałbym to w kategorii, że jestem e, jakimś zażarliwym krytykiem pana starosty. Po prostu wychodzę z założenia, że wybrali mnie mieszkańcy i staram się głos mieszkańców w pewnych kwestiach reprezentować, bo dla mnie to jest najważniejsze. Nie wybrała mnie partia, wybrali mnie mieszkańcy. E, I podczas wielu jakichś różnych rozmów staram się to też e, nie tylko czy panu staroście, ale też innym e, samorządowcom czy, czy politykom przekazywać to, czego oczekują mieszkańcy, głos mieszkańców przede wszystkim.
Ale jeśli młody działacz atakuje publicznie działacza z dużym, jeśli nie ogromnym stażem zawodowym i samorządowym, no to w partii mogą pojawić się głosy niezadowolenia. Pojawiają się?
Znaczy, nie do końca, nie, nie powiedziałbym tak, nie chciałbym się też wypowiadać za, za kogoś innego. Ja reprezentuję swoje stanowisko. Myślę, że do tego też wszystkiego przyczyniła się pandemia, więc też jakieś ograniczone spotkania, rozmowy i brak tego jakiegoś dialogu wewnętrznego. Ten proces właśnie wszystkich zamknięcia w, w pomieszczeniach no, spowodował, że tej rozmowy brakowało. No i gdzieś ta rozmowa troszeczkę się wylała, że tak powiem, na zewnątrz.
A jak pana stosunki, związki, współpraca z, ze starostą Bieliką się, Bielikiem się układa?
Na chwilę obecną bardzo dobrze. Powiem, że może był jakiś mały kryzys, ale uważam, że trzeba rozmawiać, dużo rozmawiać, pewne rzeczy sobie wyjaśniać. Myślę, że też to wynika z różnicy wieku. No ja jestem młodszy, pan starosta jest troszeczkę starszy, każdy ma jakiś swój światopogląd w danej sprawie, więc myślę, że też to z tego wynika, także
Rozumiem, czyli kryzys zażegnany został.
tak, jak najbardziej.
A jak kontakty i współpraca z panią Danutą Mazur, wójtem Krzymowa, się układa?
No powiem panu szczerze, że jakiejś w dużej współpracy pomiędzy mną a panią wójt Danutą Mazur na szczeblu jako wójt, radny powiatowy, no nie było zbyt dużej tej.
A to niedobrze, bo powinna być, bo przecież taka jest rola radnego powiatowego, żeby we współpracy z samorządowcem, którego region gminy reprezentuje w Radzie Powiatu, żeby ta współpraca była i żeby przekładała się na to, co radni powiatowi dla gminy Krzymów mogą zrobić.
Zgadza się, ale nie lubię się narzucać.
A, czyli problemy są z tamtej strony.
Znaczy to już bym pozostawił tutaj dla...
Bardzo tajemniczy pan radny dzisiaj, czyli rozumiem, że współpraca się nie układa.
Tego nie powiedziałem.
A powinna się układać, żeby za, za, załatwiać różne sprawy. Czy to jest jeden z powodów, dla których pan postanowił startować, czy ubiegać się o stanowisko wójta gminy Krzymów?
Panie redaktorze, ja przede wszystkim mam troszeczkę inną wizję, jeżeli chodzi o rozwój gminy, o zarządzanie urzędem gminy. Jestem młodym też człowiekiem, mam też małego syna. Chciałbym mieć wpływ na przyszłość właśnie tych najmłodszych pokoleń i na, na rozwój tej całej gminy.
Nie ma jeszcze kampanii wyborczej, więc o szczegółach programu wyborczego nie będziemy rozmawiać. Natomiast chciałbym się spytać pana jedynie o to, jaką wizję rozwoju gminy pan ma.
Czyli nie ukrywam, że dopóki nie ma założonego komitetu wyborczego, nie chciałbym takich szczegółów ujawniać.
Ale ja nie pytam o szczegóły, tylko jaką gminę Krzymów widzi pan za pięć, za dziesięć lat? Czy to powinna być gmina rolnicza, czy bardziej przemysłowa niż jest dzisiaj? W jakim kierunku chciałby pan rozwijać gminę?
Znaczy, mogę krótko udzielić, żeby też nie zostało mi zarzucone, że w jakiś sposób się promuję. Bym poszedł właśnie w kierunku takim turystycznym, bo nasza gmina słynie przede wszystkim to, co zapoczątkował też poprzedni włodarz, budowa dwóch wieży widokowych, szlak tutaj złotogórski, ale też chciałbym przyciągnąć inwestorów, bo jest tutaj potencjał, ale to wymaga też pewnych kroków.
Jest pan bardzo aktywnym radnym, bardzo często zabiera pan głos. Interpelacje składane przez pana radnego zawsze zajmują znaczną część sesji Rady Powiatu. Na co mogą liczyć mieszkańcy gminy Krzymów, jeśli pan zostanie wójtem?
Przede wszystkim na to, że nikt nie zostanie odtrącony i każdy głos mieszkańca będzie się liczył.
Sebastian Ławniczak, radny powiatu konińskiego, pierwszy kandydat na stanowisko wójta gminy Krzymów, był moim i Państwa gościem. Dziękuję Panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Ja także dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym programie.